Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś mam przygotowane y, zdrapeczki za kwotę czterdzieści dziewięć złotych. Mam lotka, y, którego y, zasponsorował Mateusz. Y, za tą złotóweczkę jest kupiony lotek. Do tego szczęśliwe linie dobrałam neonowe siedem, mam y, playbooka i świąteczny kalendarz. No i zaczynamy sobie od tego loteczka numer sto dziewięćdziesiąt dwa. I jest tak: krab, puchacz, rybka i wiewiórka. No ja nie umiem mnożyć, było dwadzieścia złotych. Nie ma. Kolejne to szczęśliwe linie numer siedemdziesiąt jeden. Jest klucz i y, słońce. Tutaj słoneczko, tu jest słońce, klucz i jeszcze jedno słońce. Kolejne dwa to sakwa i złoto. Tutaj złotko, a tu jest sakwa i jeszcze tu. Następne to arbuz i y, gwiazda. To tutaj. Y, tu i tu. To chyba wszystko. Dalej pik i dzwon. Dzwon, dzwon i dzwon. Krab oraz banan. Tutaj jest krabik, tutaj, a tutaj banan. I teraz słoń, garnek są tu. No i to tyle. Cytryna, cytryna i kwiat, tak. Cytryna, kwiatu nie widzę. Dalej kości i korona. Tutaj korony, a tutaj kości. Jabłko i gruszka. Nie widzę tych symboli. No to dalej ananas i trefl. Jest tutaj, tutaj trefl. Tu jest ananas. I ostatnie jest to serce i wiśnie. No tak, bo wiśnie tu nic nie dają, a serca nie ma. Nie ma serca ta zdrapka. Dobra, jest przegrana. Kolejne neonowe siedem z numerem ósmym. No to patrzymy. Siódemkę, czarną, zieloną albo gwiazdę. Na razie jest cztery, pięć, trzy, dwa.
Kolejna dwa, sześć, pięć, trzy, cztery. Jest siódemka na końcu czarna. I ta siódemka. Oh my god! Siódemka daje trzy dychy. No ja cię kręcę. Może jakieś kontrolne coś mi się tutaj uda znaleźć. Tylko nie wiem, czy mi się uda. T T. Nie pamiętam, już dawno nie drapałam tej zdrapki. Ale wskoczyło trzydzieści złotych. No to pięknie. I świąteczny kalendarz numer siedemnaście. Szukamy gwiazdeczki. Jest tak, stroik, kula, kartka, lizak, bałwanek, dalej kominek, sanie, tutaj czapka, dziewiątka, jest skrzat, anioł, trąbka, dwanaście, trzynaście i czternaście, nie ma gwiazdy. Tutaj też nie, siedemnastka nie ma, osiemnastka jest dzwon, tutaj bęben, skarpeta, hmm, choinka oraz ciuchcia na końcu. Głowa Mikołaja nie, bo mamy prezent i kwoty jest sto dwadzieścia, tysiąc, tysiąc pięćdziesiąt i dwadzieścia. Niestety kalendarz przegrany. O P. No i dobra, ostatni playbooczek z numerem pierwszym. Szukamy wygrywających liczb albo siódemki, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, cztery oraz dwadzieścia. A ja mam trzynaście, szesnaście, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, sześć, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dziewięć. No, wszystko blisko. Tutaj szukamy siódemki albo rubinku. Jest moneta, lustro, perła, worek, korona, lot, y, złoto, zegarek, szminka, kufer, pierścionek, czyli też nie ma.
Trzy siódemki w szmaragdowej. To jest jedna, jest druga, no i nic dalej. Tutaj też są dwie, tu są dwie, tu jest jedna, jedna, tutaj dwie, no i jedna. Kolejna ametystowa, szukamy dwóch takich samych symboli. Moneta, korona, złoto, zegarek, worek, kufer. Tutaj są różne, tutaj też. No, jedyneczka będzie przegrana. Topazowa. Trzy takie same. Tutaj są różne, różne. Tutaj też, tu też i tu też. Dwa razy róża, dwa razy pierścionek. No i tutaj nie ma. Yy, tu trzy takie same kwoty. Tu tylko dwa razy sześćdziesiąt się trafiło. No i tu mamy symbol, szukamy perły. Jest szminka, worek, pierścionek, korona, moneta, zegarek, perfumy i kufer. No niestety, Playbookczek przegrany. Yy, te też przegrana świąteczna, ta też przegrana, linie i lotek też. Jedynie co dzisiaj się spisała neonowe siedem, dając trzydzieści złotych, także większą część. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!